Cześć, ja nazywam się Michał, futrzak przypięty, a chcę dzisiaj Wam troszeczkę opowiedzieć o, myślę, dość istotnej, a prostej diecie, sposobie życia i konsumowania wartości odżywczych, jakimi, jakie znajdują się w warzywach i owocach, a które to, bardzo ważna informacja, mają bezpośredni wpływ na Twój i mój intelekt. A jak dobrze wiesz, bo na pewno to zaobserwowałaś, zaobserwowałeś, w momencie używania substancji psychoaktywnych, jakim jest na przykład alkohol, no z tym intelektem, no to jest dość słabo. Ale co to jest intelekt? Intelekt to według specjalistów, naukowców, badaczy, to jest jakby ogół zdolności umysłowych człowieka, między innymi takich jak pamięć, która pod wpływem wody słabnie, umiejętność uczenia się praktycznie zanika, rozumowanie logiczne, no powiedzmy sobie, słabnie też bardzo mocno. Myślenie abstrakcyjne, no to one pod wpływem alkoholu się bardzo rozwija i uskrzydla wręcz, ale no jest to takie życie wtedy w iluzji, w mrzonce. No i rozwiązywanie problemów to też jest intelekt i on w czasie też oczywiście wielkiego upojenia rozwiązujemy każdy problem. Tylko na drugi dzień jesteśmy w czarnej dolinie i ni kompletnie sobie nie jesteśmy w stanie poradzić z tematami, które się pojawiły wieczór, noc albo temu, albo tydzień, miesiąc, rok. Inteligencja to natomiast sposób, w jaki wykorzystujemy te zdolności wyżej wymienione, czyli pamięć, uczenie się, rozumowanie, myślenie abstrakcyjne, rozwiązywanie problemów i wykorzystywanie tego w życiu, czyli w praktyce. Inteligencja obejmuje umiejętność adaptacji do nowych sytuacji. Bardzo ważna cecha w, w trzeźwym życiu. Uczenie się na własnych błędach. Oj, właśnie, czy my się uczymy, wyciągamy lekcje, wykorzystujemy to, co mamy już w głowie, czy zapominamy. Efektywne rozwiązywanie problemów. No właśnie, czy to jest znowu ucieczka, czy to jest szukanie rozwiązań tymczasowych, chwilowych, czy wręcz przeciwnie. Kreatywne myślenie, no to jest coś, co bardzo mocno szwankuje i bardzo z wysokich pułapów, jak ktoś na przykład był bardzo inteligentny, bardzo doświadczony, miał dużą wiedzę, to ta kreacja myślenia wręcz wpada w depresję. No i rozumienie emocji. Dla mnie osobiście inteligencja emocjonalna i rozumienie tego, co się dzieje we mnie, w mojej głowie, w moim sercu, to jest podstawa funkcjonowania, ale przede wszystkim podstawa trzeźwego, świadomego życia. Co chcę powiedzieć? Że intelekt to potencjał, a inteligencja to jego realizacja. Czyli intel-, intelekt plus inteligencja daje nam same korzyści, albo przynajmniej powinno nam dać. I teraz tak. Jedzenie owoców i warzyw jest trąbione w szerokich kręgach. Są fanatycy jedzenia tylko owoców, inni tylko warzyw, inni jakichś miksów sałatkowych, inni odstawiają wszystkie inne substancje. Ja mówię, że zdrowy rozsądek to podstawa, w związku z tym warto się przyjrzeć na spokojnie tym, co na przykład teraz już na wiosnę się zaczyna pojawiać w sklepach i korzystać z tych darów natury, bo po co się truć znowu teraz różnymi tabletkami i funkcjonować na kolejnych uzależniaczach, które są skażone chemicznie. Więc jedzenie owoców i warzyw może przyczynić się do zwiększenia możliwości intelektualnych. No właśnie, czy to jest ważne w życiu każdego człowieka, który chce stanąć na nogi? No według mnie niezmiernie istotne. Owoce i warzywa są bogate w witaminy, minerały, antyoksydanty, cokolwiek to znaczy, czyli przeciwutleniacze i inne składniki odżywcze, które wspierają łysy albo owłosiony mózg i wspierają zdrowy rozwój. Mogą poprawiać funkcje poznawcze i kreować, pobudzać, tworzyć nowe połączenia, które się przekładają na naprawdę cudowne, świadome i trzeźwe życie. Oto kilka takich najprostszych sposobów, w jakie owoce iść, jakie warzywa jeść, które będą, nie że mogą, ale będą wpływać w bardzo naturalny, bezpośredni sposób na pracę Twojego mózgu. Te anty-, antyoksydanty to takie witaminki C i E, beta-karoten, flawonoidy neutralizują właśnie wolne rodniki, które się na przykład w czasie stresu czy w, w czasie zatruwania i, i gdy się toksyny tworzą w organizmie, to te wolne rodniki się uwalniają, zabierają nam tam jakiś elektron, nie wchodząc w szczegóły, są zdrowe. Ale przede wszystkim te wolne rodniki uszkadzają komórki mózgowe.
Jakie owoce i warzywa? Jagody, pomidory, szpinak, papaja, papryka są szczególnie bogate w antyoksydanty. Druga grupa, witaminy z grupy B. Niezbędne dla zdrowia mózgu i funkcjonowania układu całego nerwowego. A jak wiemy, po odstawieniu substancji psychoaktywnej układ nerwowy mamy, kolokwialnie mówiąc, rozwalony. Mogą witaminy z grupy B zmniejszać ryzyko chorób e, tak zwanych neurodegradacyjnych, jeśli dobrze powiem, neurodegradacyjnych. Przykład znowu szpinak, brokuły, awokado. Szpinak i brokuły polska specjalność. Awokado skądś tam przypływa, ale też jest dostępne w pierwszym lepszym sklepie. Kwasy z grupy omega trzy. Najczęściej są kojarzone z rybami, niektóre, ale tylko nieliczne z warzywami, takimi jak w brukselce, w szpinaku znowu i w innych warzywach liściastych tak zwanych. I w tych warzywach i, i, i zawierają się tak zwane kwasy alfa-linolenowe, które jakby pobudzają kwas omega trzy do funkcjonowania. Błonnik. Jedni mówią nie jedz błonnika, bo nie potrzebujesz, inni mówią jedz, bo dlatego masz problemy, a przecież wszyscy wiecie i też o tym jest głośno, że drugim mózgiem albo pierwszym mózgiem jest zdrowe jelito albo układ pokarmowy. Co jest ważne, ponieważ jelita są ściśle powiązane i współpracują z tym mózgiem, czyli mózg w B B H współpracuje z tym mózgiem, tworząc tak zwaną oś jelitowo-mózgową. I jak mamy posprzątane jelitka i dobre trawienie, i konsumpcję, i przetwarzanie, i wykorzystywanie wartości odżywczych, to też główka pracuje inaczej. Hmm. A dobre jelita, moi drodzy, bezpośrednio przekładają się na stany depresyjne, na lepszy nastrój i na funkcje tak zwane poznawcze. Kolejnym to foliany. To nie jest z folią, to są witaminy z B dziewięć. One są potrzebne do produkcji D N A i innych funkcji genetycznych, ale D N A to wiemy, o co chodzi, to właśnie o to. Warzywa liściaste, szpinak, jak znowu mówię, szpinak, papaja. Przede wszystkim to dla folianów jest źródło, dla organizmów źródło <laughs> folianów. Jedzenie dużej ilości owoców i warzyw może również przyczynić się do poprawy ogólnego stanu zdrowia. Takiego i możemy zrzucić trochę wagę i się poczujemy lżej i będziemy się lepiej zachowywać, lepiej czuć i postępować.
I to, jak się będziemy fizycznie dobrze czuć, przekłada się także na pracę naszego mózgu, co niewątpliwie ma same plusy, a zero minusów. Dieta bogata w produkty roślinne może i przekłada się bezpośrednio, ale może, zaznaczę, żeby się nikt tam nie doczepił, pomóc w utrzymaniu odpowiedniego ciśnienia krwi, tak? Zmniejsza ryzyko chorób serca, które przy używkach się bardzo znowu zawyżają. Utrzyma, może pomóc w utrzymaniu zdrowej masy ciała i wszystko to są czynniki, które wspierają pracę mózgu, bo jak w zdrowym ciele zdrowy duch, a zdrowy duch to dobra wibracja, dobre pomysły, dobra energia. Wszystko funkcjonuje jak najlepiej. Czy takie produkty jak szpinak, brukselka, co myśmy tam mówili, inne warzywa liściaste, to jest problem, żeby sobie raz na jakiś czas kupić, albo przynajmniej raz na tydzień wprowadzić do swojej diety? Myślę, że nie. Czy to jest tańsze od wódki, czy od innych dragów, innych substancji, które nas wyniszczały? Na pewno tak. E, czy jest to problem, żeby pójść na nogach, jak nawet nie masz samochodu? Nie. Więc wszystko jest w zasięgu e, twojej ręki, po to tylko, żeby twoja głowa odzyskała intelekt i poprawiła całokształt twojego funkcjonowania, czego tobie i sobie życzę i zapraszam, jak idąc do sklepu w ładnym słońcu, żeby wygrzać jeszcze głowę, nacieszyć oczy słońcem i jeszcze pobudzić swoją energetykę do jeszcze lepszego działania. Pozdrawiam. Dziękuję, że jesteś.